O! Chyba już dziewczyny przyszły. Uch. O, hej Chloe. Cześć, to jest twój dom? A, to nowy dom. Wchodź. Jej, ale boski. A gdzie Crystal? Kri... <laughs> Czekaj. Crystal, idziesz już? Idę, idę. Wow! Świetny dom. Chciałam się jeszcze poprzyglądać na polu. Tak, dzięki. No... Yy... To co, idziecie? Ta, na górę? No, na górę. Pokażę wam mój pokój, który chyba nie jest tak świetny, jak wam się wydaje. Mm, no nie wiem, zobaczymy. To zaprowadź nas. Już, już. O, to jest ten jej pokój? Ja. Ale super, bomba normalnie. No. Czy ja wiem? Czy wiesz ty z tego... A, idę na górę. Ja! Na górze jest jeszcze lepiej! Balkon! O ja! Jaki widok! Widać stąd nawet mój dom. Wiesz co? Tak. Chyba nawet lepiej przeprowadziłaś, wiesz? Teraz przynajmniej y, masz pisel. Internet i akurat przeprowadziłam się na tą, yy, no tam, do tej miejscowości, gdzie wy. Tak, idziesz z nami do gimnazjum. Uuu, super. Ciekawe, czy trafimy do tej samej klasy. Nie mogę się doczekać pierwszego dnia szkoły. Tak, ja też. Gdzie jest Crystal? Nie wiem. Yy, Crystal? Co? O co chodzi? Coś stało? Przegapiłam coś ważnego?
Yy, nie, w sumie to nie. Okej. Okay. Balkon. Zobaczy. Uwielbiam balkon. To lepiej się odsunę. Krystal naprawdę kocha balkony. Ojej, ale boskie. Mogłam się gapić przez to cały dzień i noc. I dzień i noc, i następny dzień i noc. Uh, uwielbiam balkony. Chloe, jedziesz? Ojej. Zaprosiłaś nas na podwieczorek, to... Yy, to gdzie jest jedzenie? A, wiem, przyszłaś po jedzenie, moja droga Chloe. Chodź. Okej. A Krystal tam... A Krystal tam zostawisz? Um, ona lubi balkony. No, no tak. Zjem, zjem większość rzeczy sama. Ze mną. No, z tobą. <laughs> Chodźmy. To jest miska, w której są, jest nasze żarcie. Chcesz ryby czy coś innego? Ja ryby. Jestem wiewiórką, ryb, wiewiórki, latającą wiewiórką. Ale wiewiórką. Wiewiórki nie jedzą ryb. A, wiem, ja też. <laughs> To... A... O, Chloe? Czy ty, no, zjesz ciastko? Ciastko, jasne. A Krystal, ona zjadła rybę? Nie ma szans. Krystal, tylko i wyłącznie marchewki. Nie myśl, że zje cośkolwiek innego. O Boże. Poczekaj. Zejdę do spiżarni mojej, e, sprawdzić, czy nie mamy niczego takiego. Okej, nie ma sprawy, to ja poczekam. Ale zaje fajny dom. Ja. Mm, ale dużo rzeczy. Fajnie będzie się przyjaźnić z tą głupkowatą Sophie. Będę mogła przesiadywać w tym domu całe wieki. Świetny dom. A ja sobie wezmę e, ciasteczko. No, piękne ciasteczko. Mm. Mm, uwielbiam ciasteczka.
Gdzie ta Sophie?